To jest w ogóle ciekawe, że pierwszy raz od ślubu założyłem ancug i binder.
Powiedz po polsku jeszcze chcą?
Właśnie, jak ktoś nie wie, co to jest ancug i binder, to się musi godać nauczyć, ale ja powiem, będę mówił, bo jak ktoś nie umie godać, to umie pewnie mówić, więc powiem, że mam marynarka i krawat.
Tak.
Ze ślubu.
I w ogóle od 2 dni tak to za mną chodziło, żeby założyć to, chociaż nie tak, że wiecie, że cały garnitur, tylko do tych gaciorków swoich, nie?
Okej.
I akurat dzisiaj było śpiewane pierwszą pieśń o tym, że świat nas chce mieć na smyczy w ogóle i żeby się z tej smyczy zerwać.
Tak.
No. Jaką mamy smycz w ogóle? Przez co nas świat trzyma? Przez jakieś zasady. Przez jakąś moralność, przez jakieś prawo. W ogóle to jest fajne, co to Artur mówi, że my są martwi dla grzechu, no ale żeby być martwym dla grzechu, to trzeba być martwym dla prawa, czyli dla przykazań, bo tam, gdzie nie ma prawa, tam grzechu się nie liczy, nie? Paweł mówi. Więc trzeba ta smycz zrzucić. Gdzieś pamiętam też mówił w jakimś innym wykładzie Artur, ale to zupełnie inny temat był w ogóle, coś padły słowa zerwij się ze smyczy, nie? No i właśnie tak, kurde, ten binder to mam i go trzeba ściągnąć, nie? No bo tak w tych kościółkach wszystkich, w tych wszystkich kościółkach to się ten binder nosi, nie wiem po co. To jest taka smycz, to jest taka smycz, bo trzeba.
Taka smycz właśnie, no. To jest taki przyroczy obrus.
Bo trzeba właśnie dla ludzi, żeby wyglądał, bracie, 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 tak jak Szmuel, drugi Szmuel, tak, Szmuelu, tak, Szmuelu. Tak, to trzeba ściepać to. Trzeba być innym, tak jak Bóg jest inny, nie? W ogóle ta koszulka też założę dzisiaj, nie wiem, dawno w niej nie chodziłem.
Patrz, napiszę.
Inny jak Bóg. No, a co chciałem powiedzieć? O to, co mówił Mateusz o tym złotym pyle, nie? Ostatnio miał. Odebrałem tydzień temu na tym spotkaniu właśnie z językami właśnie coś takiego, o tym jeszcze wtedy nie mówiłem, że kiedy się spotykacie, oczekujcie mojej chwały, oczekujcie mojej obecności. I to wczoraj chłopakom mówiłem przed tą naszą modlitwą, że właśnie, żeby oczekiwać, że się będą jakieś rzeczy działy. Że nie wiem, olej, złoto, klejnoty, nie wiem, że ktoś może być porwany w duchu gdzieś do innego miejsca, ktoś może mieć wizję, wzięty do nieba może być, nie wiem, śmiech w Duchu Świętym, cokolwiek. No i rzeczywiście wczoraj się nam przydarzyło śmiać się w Duchu Świętym. No i też Mi się przydarzyło mieć, to się nazywa poród w Duchu Świętym, to jest takie ciekawe zjawisko. Jeden albo dwa, nie wiem, wczoraj. I takie coś odebrałem w ogóle. Tam jest ten Smith Wigglesworth na tej książce naszej, Apostoł Wiary, że generalnie on nie był nikim niezwykłym, ten Smith Wigglesworth. On był taki, jak każdy człowiek w kościele ma być i powinien być, i to jest Boży zamysł dla nas, żeby być tacy jak on. Oczywiście każdy zgodnie ze swoim powołaniem, on był ewangelistą, nie? Ale on nic takiego niezwykłego nie robił, on robił zwykłe rzeczy dla człowieka, który jest częścią Kościoła. No i właśnie po prostu mamy się też to wziąłem wczoraj, że nie wstydzić się. Nie wstydzić się swojego urzędu, swojego powołania, nie wstydzić się języków, prorokowania, nie wstydzić się uzdrawiania w ogóle. Bo jeśli się wstydzisz tego, no to wstydzisz się Chrystusa. Wstydzisz się Chrystusa, no bo przecież to Chrystus działał w ten sposób, że Chrystus powołuje na urzędy, Chrystus cię do czegoś powołał, Chrystus ze swojego ducha dał ci języki, prorokujesz przez to i tak dalej, czy tam masz proroctwa, zależy kim jesteś, czy jesteś osobą proroczą, jak zwał, tak zwał, uzdrawiasz właśnie dzięki Chrystusowi, nie? Dzięki temu, co zrobił na krzyżu, dzięki mocy Ducha Świętego. I wstydzisz się tego, wstydzisz się Chrystusa, nie? Takie rzeczy, żeby się go nie wstydzić. No i żeby kłaść najczęściej, jak się da ręce na ludzi. Nie tylko właśnie na ewangelizację, ale po prostu tak w codzienności, nie? To jest to, co Mateusz mówił właśnie, że tym sąsiadom my nie głosili. No. Trzeba porozmawiać z ludźmi, którzy są blisko nas. Kiedyś taki film oglądałem, to jest mądre, teraz mi się przypomniało. 10 tysięcy lat przed naszą erą, czy coś takiego. Ale nie ten milion lat przed naszą erą, ten taki stary, tylko taki nowszy film to był. 10 tysięcy lat przed naszą erą, oni tam o takich właśnie ludziach z neolitu, którzy gdzieś tam żyli i się tam pierwsza niebiesko oko dziewczyna urodziła, bo mieli wszyscy brązowe oczy, nie? Ktoś ją tam porwał z jakiegoś innego ludu i tam potem się okazało, że oni tam jakieś piramidy budowali, ale o co chodzi? Tamten ich wódz tego plemienia, gdzie ten bohater żył, to mówi coś takiego, że każdy człowiek ma jakiś krąg wokół siebie, nie? I różne etapy ma w życiu, no i jest taki etap, że jesteś ty w swoim kręgu, nie? Potem może jakaś rodzina, potem może całe plemię, nie? I te kręgi się poszerzają cały czas, jak bierzesz odpowiedzialność za te najbliższe rzeczy. Właśnie, no. I żeby on zadbał o ten krąg, który ma teraz, nie? Krąg swojej odpowiedzialności. No to było takie fajne i widzicie, tacy neandertalczycy mogą człowieka czegoś mądrego nauczyć. Idźcie w ich ślady. No.
Mm.
<laughs> No, ale powiem wam, że ten śmiech w Duchu Świętym to była genialna sprawa. Pierwszy raz mi się zdarzyło. Kiedyś mi się śniło coś takiego i miałem rzeczywiście takie odczucia we śnie, ale w realnym rzeczywistości wczoraj pierwszy raz i to było niesamowite.
Niesamowite.
No. Nie wiem, no jeszcze tam takie rzeczy, co mi Bóg pokazywał, że te namaszczenia od Eliasza, duch Eliasza w ogóle, nie? Już ostatnio i teraz właśnie na tym spotkaniu, że to przyjdzie na Kościół, no ale to, tam jest o Janie Chrzcicielu, że on chodził w mocy Eliasza, ale o co tam chodzi? Że on przygotowywał lud na nadejście Pana, nie? I o co tu chodzi? Głównie chodzi o to, wiadomo, że ta moc też się manifestować będzie, czy manifestuje, ale w tym duchu Eliasza chodzi o to, że on ten lud przygotowuje na nadejście Pana. No a jak Jezus przygotowuje, no bo wiemy, że Jezus chce przygotować Kościół bez zmazy, bez skazy, i tam w Apokalipsie pisze, że oblubienica jest gotowa, nie? Czyli wcześniej nie była gotowa, więc musi się przygotować. A wiemy z Pisma, że Chrystus przygotowuje Kościół przez Bożych urzędników. I problemem Kościoła jest to, że większość Kościoła uznaje ewentualnie duszpasterzy i nauczycieli, rzadko ewangelistów, a już w ogóle większość Kościoła nie uznaje proroków i apostołów. I w ogóle raz, że ludzie muszą się udrażniać na działanie Ducha Świętego. Taki powrót w ogóle do podstaw, do tego, co było w dziejach apostolskich. To jak kiedyś parę dni temu napisałem, że Kościół zaczął się od języków, nie? Ten duch został wylany i objawiło się to fizycznie, namacalnie przez to, że oni tymi językami szprechali, nie?
Mm.
No. I mieli tych apostołów, proroków, nauczycieli i tak dalej. I ewangelistów, i duszpasterzy wtedy. No i hojnie łożyli na to wszystko, bo oni mieli wspólnota dóbr, nie? To takie podstawowe rzeczy i gdzieś to się straciło. Ani tych języków nie ma w wielu kościołach, ani tych apostołów i proroków, a przecież oni, Kościół jest zbudowany na tym fundamencie, przecież jest taki fragment, że jest kamieniem węgielnym jest Chrystus, a fundamentem są apostołowie i prorocy.
Mhm.
No i ta hojność w tym wszystkim, że oni tam przynosili wszystko dla tych apostołów, nie? A oni tam wydzielali, kto ile potrzebował.
Tak.
I kurde, to jest trudne dla mnie, dla mojej głowy w ogóle, że ja bym miał całą wypłatę przynieść na przykład Mateuszowi i bym powiedział: Mateusz, a teraz ty mi daj z tej wypłaty, ile uważasz, że potrzebuję, nie?
No.
No.
Ale że Co coś z głową jest nie tak, nie? Bo tam, gdzie jest skarb, tam jest serce i czy gdzie jest serce, tam jest skarb, czyli gdzie masz twoje serce, tam są twoje pieniądze, nie? To można by w skrócie powiedzieć.
No.
I tu trzeba wszystko sobie przerobić i w temacie języków, i w
Poszerza, co?
Tak jest.
temacie urzędów, i w temacie finansów.
Wszystko.
I jak te trzy tematy podstawowe Kościół sobie przerobi,
Tak.
To Jezus przyjdzie.
to co będzie dopiero pójdzie wyżej, bo na razie my musimy wrócić do poziomu zero.
<laughs>
Bo my mamy jakieś różne objawienia, ale my tych podstawowych rzeczy, na przykład języki, najmniejszy z darów.
No.
Dlaczego najmniejszy z darów? No bo to jest ten gruntowy, podstawowy, na którym się buduje te podstawowe, te następne dalej, nie? Jak możesz prorokować i kurde, nie wiem, i słowa wiedzy i nie wiadomo co, jak ty w ogóle języków nie używasz, nie? No jest najmniejszy z darów, bo jest tym gruntowym, podstawowym, to jest ten level 1, a jak chcesz mieć level wyżej jakiś, no to bez tego podstawowego levelu nie idziesz dalej. No i nauka apostolska i prorocza właśnie i hojne ułożenie na Kościół, nie?
Tak jest.
Ja sam se muszę w tych finansach głowa przerobić. No. I to, co Mateusz teraz mówił, to też o tej prokrastynacji, to jest mój przypadek bardzo często. No. I potem pójdziemy dalej, nie?
Idziemy.
Jak wrócimy do poziomu 0, to będziemy mogli budować dalej.
Tak jest.
No. I będziemy robić większe rzeczy niż Chrystus, nie?
Prosty mur będzie.
No.
Prosty mur. Bo jak fundamenty krzywe, to nie będzie prostego muru.
Musi obalić.
Brawo.